Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Dzisiaj przyszła pora na układ dosyć prosty. Jak widzicie, jest on złożony z niewielu elementów, jednak jego analiza może nam przystworzyć trochę problemów, no ponieważ mamy tutaj i kondensatory, i tranzystory, i rezystory i jest to dosyć skomplikowanie tutaj podpięte, ale jak zobaczycie, <laughs> mam nadzieję, że przy końcu tego odcinka zrozumiecie działanie tego układu, bo w internecie możecie znaleźć wiele różnych przykładów z użyciem takiego układu i wszędzie są pokazane, wszędzie jest pokazane jego działanie, ale nigdzie nie tłumaczą, jak to właściwie działa, a tym układem jest oczywiście multiwibrator astabilny. Jak sama nazwa wskazuje, multiwibrator musi wibrować, także <laughs> coś nam tutaj będzie wibrować. Co to dokładnie będzie, o tym za chwilę się przekonacie. I drugi człon nazwy, czyli astabilny. Dlaczego astabilny? Zobaczcie, jeżeli ten układ byłby idealny, byłby stabilny, ponieważ przez rezystor R3 wpływałby prąd na bazę tego tranzystora Q1, przez R2 wpływałby prąd na bazę tranzystora Q2, no i wtedy prąd płynąłby także przez rezystor R1, ponieważ ten tranzystor by przewodził, oraz prąd płynąłby przez rezystor R4, ponieważ ten tranzystor też by przewodził. A co z kondensatorami? No nie naładowałyby się do żadnej wartości, no bo tutaj byłby taki sam potencjał bliski właśnie temu zasilaniu, no także ten kondensator nie byłby w ogóle naładowany jak i ten. No i cały czas by ten prąd nam tutaj płynął przez wszystkie rezystory. No ale wiadomo, życie nie jest idealne, układy też nie są idealne i jeżeli nawet wyciągniemy z jednego pojemnika, tak w sklepie, dwa takie same tranzystory, na pozór takie same, no one przy procesie produkcyjnym minimalnie się od siebie różnią, no i w tym układzie któryś tranzystor zacznie pierwszy przewodzić. Tak samo rezystory nie są idealne, no bo ponieważ jeżeli nawet kupimy na jednej tasiemce cały rządek rezystorów, no to one minimalnie względem siebie się różnią. Pamiętajcie, tam są te procenty tolerancji tych wartości. Tak więc w naszym rozumowaniu dzisiaj zakładamy, że ten tranzystor Q1 był pierwszy i to on pierwszy zaczął przewodzić. Załóżmy także, iż nasz układ zasilamy napięciem, które się przyjęło już dla układów cyfrowych, czyli 5 V. No i w momencie, kiedy ten tranzystor Q1 zacznie przewodzić, wystartuje jako pierwszy. Oczywiście na jego bazę płynie prąd przez rezystor R3.
Zwierając właśnie ten zacisk tutaj do masy, ponieważ to złącze zaczyna przewodzić. Tutaj mamy napięcie około 0,7 V. Oczywiście musicie to pamiętać z odcinka o tranzystorach, jeżeli nie, no to musicie troszkę wrócić z materiałem. No i tutaj mamy to 0,7 V. No ale ten kondensator nam się tutaj ładuje przez ten rezystor R4, tak? I on się naładuje tutaj mniej więcej do napięcia zasilania pomniejszonego o to 0,7 V. No i ładuje się zgodnie tak jak tutaj jest ten plusik, tak? Czyli tutaj narasta napięcie, tak, na tym zacisku. No a w międzyczasie oczywiście nasz tranzystor przewodzi, także prąd płynie przez rezystor R1. No i jednocześnie ładuje się znowuż ten kondensator C1 przez rezystor R2. No bo tutaj to złącze, tutaj między kolektorem a emiterem mamy niewielki spadek, mamy to napięcie nasycenia 0,2 V około, no więc tu też mamy 0,2 V, prawie masa i ten kondensator nam się ładuje przez ten rezystor R2, ale plusik jest tutaj, tak? Tutaj narasta napięcie na tym pinie. No i jeżeli to napięcie tutaj narasta, narasta, narasta powoli, jeżeli przekroczy granicę 0,7, no to wiadomo, że wtedy to złącze zacznie przewodzić, tak? Momentalnie wtedy włączy się ten tranzystor, zacznie on przewodzić, bo mieliśmy to napięcie 0,7. No tutaj zakładamy, że ten kondensator naładował się do pełna, tak więc tutaj mieliśmy dosyć duży potencjał, tak? 5 V minus to 0,7 na tym złączu, prawie 5 V tutaj. No ale nagle zdarzyła się taka rzecz, że ten tranzystor zaczął przewodzić. No więc tutaj pojawia nam się potencjał około 0,2. Tak więc to 0,2 jest tak jakby zrównane, tak, z tym prawie 5. Pojawia się to w jednym momencie. Tak więc z tego 0,2, jeżeli odejmiemy to 5, to tutaj będziemy mieć napięcie ujemne, tak? W ten sposób, przykładając tutaj masę, tutaj mamy napięcie poniżej masy, no bo kondensator naładowany jest zgodnie z takim strzałkowaniem, jak teraz Wam pokazuję. Także tutaj wymuszamy nagle to ujemne napięcie, no i ten kondensator, ten tranzystor przestaje nam tutaj przewodzić, w momencie się blokuje, no i przewodzi nam teraz tylko ten tranzystor. No i jak to dalej działa? Oczywiście kondensator C1 ładuje nam się teraz przez rezystor R1 i przewodzące złącze tego tranzystora Q2 i zgodnie, tym razem zgodnie z tym plusikiem, który tutaj jest. Natomiast ten kondensator ładuje nam się przez rezystor R3 i tutaj to złącze, ten te punkty kolektor-emiter, które tutaj również mają 0,2 V pomiędzy tymi pinami, także ten kondensator nam się ładuje przeciwnie. No i sytuacja się powtarza. Jeżeli ten kondensator tutaj naładuje się do powyżej 0,7 V, znowu zaczyna przewodzić złącze w tym tranzystorze Q1. No a tutaj znowu mieliśmy duży potencjał, prawie bliski 5 V. No i wtedy znowu tutaj pojawia się ujemne napięcie i blokuje ten drugi tranzystor. Także układ działa na tej zasadzie, że co chwilę przewodzi na przemian albo tranzystor Q1, albo tranzystor Q2. O czym należy jeszcze pamiętać, to to, że jeżeli w tej pierwszej fazie ten kondensator nam się tutaj ładuje w tym punkcie do 0,7 V i jeżeli to 0,7 nam się pojawia i ten tranzystor zaczyna przewodzić, to tutaj ten kondensator powinien być naładowany już do tego prawie pełnego napięcia zasilania. Tak więc ten rezystor R4 musi być dużo mniejszy od tego rezystora R2 i R3, tak? R4 musi być dużo mniejszy od R3 i R2 i tak samo R1 musi być także dużo mniejszy, aby po prostu w momencie, kiedy ten kondensator C1 przez ten rezystor R1 ładuje się do tego 0,7, tutaj przez ten R4 ten C2 musi być już w pełni naładowany. I oczywiście podam Wam taką zależność. Ten rezystor R4 powinien być 4,6 raza mniejszy od tego rezystora R3 czy R2, tak więc najlepiej sobie dobrać te rezystory R2 i R3 takie same i rezystory R1 i R4 również takie same, odpowiednio 4, prawie 5 razy mniejsze od tych. No także to o tym trzeba tutaj pamiętać, aby ten kondensator nam się tutaj ładował do tych dużych wartości, tak aby skutecznie wyłączać tym właśnie ujemnym napięciem te tranzystory na przemian. Więc do czego tak naprawdę możemy wykorzystać taki układ? Powiecie, no trochę bez sensu, no bo raz przewodzi jeden, raz drugi, no nic tutaj nie widać, nic się nie dzieje. Ale jeżeli, zobaczcie, jeżeli mierzylibyśmy napięcie w tym punkcie, to na przemian wynosi ono albo tyle co napięcie zasilania, kiedy ten tranzystor nie przewodzi, tak, tutaj pojawia się bezpośrednio to napięcie z zasilania, a w momencie, kiedy ten tranzystor zaczyna przewodzić, no tutaj mamy napięcie bliskie 0, tak, 0,2 V około. Tak więc zobaczcie, jeżeli te tranzystory przełączają się na przemian, no to tutaj w tym punkcie mamy po prostu sygnał prostokątny. Bingo, mamy najprostszy układ, który może wygenerować nam sygnał prostokątny. W dodatku na tym drugim tranzystorze mamy sygnał przeciwny, tak? Kiedy tu mamy stan niski, tu mamy wysoki, kiedy tu wysoki, tutaj niski. Także możemy ten fakt do czegoś wykorzystać, no ale zanim zajmiemy się jakimiś wzorami, jakimiś wyliczeniami tutaj, jakie te częstotliwości uzyskać, co można byłoby z tym zrobić, pewnie już macie wiele pomysłów. Zróbmy taki prosty przykład, gdzie po prostu wmontujemy tutaj diody LED i ustawimy jakąś niską częstotliwość, tak aby zobaczyć, czy ten układ po prostu działa. Zobaczcie, tak wygląda zmontowany układ. Dodałem sobie tutaj tylko dwie diody, abym widział, że ten układ nam tu faktycznie zmienia te stany. No i w momencie, kiedy ten tranzystor przewodzi, no to prąd wybiera sobie tutaj tą drogę przez ten tranzystor, a w momencie, kiedy on nie przewodzi, no to tutaj wiadomo, prąd woli sobie popłynąć przez przewodzącą diodę. No i w ten sposób mamy tutaj dwie mrugające na przemian diody. Ja użyłem tutaj kondensatorów 100 mikrofaradów i tych rezystorów R2 o wartości 10 kiloohmów. No i od czego właśnie zależy ta prędkość zmiany tych sygnałów, tak? Ta częstotliwość? No właśnie od tego kondensatora C1 i rezystora R2. No i oczywiście tak jak tutaj lustrzane odbicie tego układu, to samo się tyczy tutaj tego rezystora R3 i C2. Te wartości powinny być względem siebie takie same, aby układ działał przy jednoczesnym wypełnieniu tych sygnałów, tak? Tyle samo czasu trwa zaświecenie tej diody po lewo i tyle samo zaświecenie tej diody po prawo. Także w ten sposób można taki prosty układ skonstruować. No i właśnie od tych elementów tutaj dwóch podstawowych, rezystora i kondensatora, zależy częstotliwość. I teraz sobie wyprowadzimy prosty wzór, nie bójcie się słowa wyprowadzimy, ten wzór jest naprawdę prosty. Jeżeli chcielibyśmy policzyć czas, w jakim ta dioda się świeci, czyli ten tranzystor nie przewodzi lub przewodzi, bo ten czas jest taki sam, mamy na to bardzo prosty wzór. Jest to 0,7 razy R2 razy C1. Po prostu nic prostszego bardziej się nie dało wymyśleć. No i w ten sposób możemy wyliczyć sobie czas, w jakim przewodzi lub nie przewodzi nam ten tranzystor. No i cały czas, czyli cały przebieg, tak, kiedy sygnał jest wysoki i niski, no to będziemy mieć dwa te czasy, 2 razy małe t. No i jeżeli chcemy po prostu uzyskać częstotliwość, czyli dowiedzieć się, jaka jest częstotliwość tego naszego sygnału prostokątnego, no to wystarczy zrobić 1 przez duże T. No i w tym wypadku będziemy mieć 1 przez 0,7 razy 2 razy R2 razy C1.
I teraz możemy sobie to jeszcze bardziej uprościć, no bo ponieważ 1 dzielone przez 0,7 razy 2 jest równe 0,7, więc mamy teraz 0,7 przez R2 razy C1. Zobaczcie, ten wzór jest bardzo podobny do tego na czas świecenia, tak, tej naszej diody, która jest tutaj podpięta. Tak więc możecie go bardzo prosto zapamiętać. Mam nadzieję, że nie sprawi Wam to zbytniego problemu. O czym należy jeszcze pamiętać cały czas montując ten układ, to aby właśnie te rezystory R2 i R3 były dużo większe, tak, konkretnie 4,6 raza większe niż te rezystory R1 i R4. Ja te rezystory R1 i R4 wybrałem 330 ohm, no bo ponieważ takie pasują mi tutaj do diody, no a te rezystory tutaj wybrałem na 10 kilo, tak jak wcześniej wspominałem. I teraz sobie możemy obliczyć, ile właśnie trwa zapalenie tej diody na podstawie tego rezystora 10 kilo i kondensatora, który wybrałem 100 mikrofaradów. Zobaczcie, dla naszego układu obliczymy sobie T, czyli czas, kiedy ta nasza dioda świeci. No i wystarczy, że weźmiemy to 0,7 razy nasz rezystor 10 kilo i razy nasz kondensator 100 mikrofaradów. No i zobaczcie, że tutaj to 100 mikro z 10 kilo daje nam 1, także czas to po prostu 0,7 sekund, czyli niecała sekunda. No i tak widzieliście, te diody mniej więcej migały co sekundę, także tutaj nam się to zgadza. No ale jeżeli chcemy jakiś bardziej użyteczny sygnał, czy chcemy na przykład sygnał 50 Hz, żeby potem w jakiś sposób zrobić sobie prąd, który nadaje się na transformator, czy chcemy jakiś sygnał o większej częstotliwości, aby go potem wykorzystać w inny sposób, no to wtedy już warto mieć te kondensatory dużo mniejsze, no albo po prostu zmienić te rezystory, które tutaj nam dochodzą. Jeszcze jedną ważną rzeczą jest to, że jeżeli używacie kondensatorów elektrolitycznych, które tutaj mają określoną polaryzację, czyli tak na jednej nóżce jest minus, a na drugiej plus, należy je podpiąć do układu w taki sposób jak tutaj, ponieważ w jednej fazie ten kondensator tutaj na tej lewej okładce ładuje się do prawie tych 5 V, którymi zasilamy, a w tej drugiej fazie na drugiej okładce ładuje się tylko do 0,7 V, także to jest bezpieczniejsze rozwiązanie. Pamiętajcie, jeżeli kondensator byłby na odwrót, jeżeli tutaj na tej okładce pojawiłoby się dużo większe napięcie, dużo większy potencjał niż na tej, no to uległby on uszkodzeniu. Na szczęście tutaj do tych 0,7 V nic się nie dzieje, do tych 0,7 V nic tutaj nam się nie spali, no ale jeżeli używamy tego układu do jakichś wyższych częstotliwości, no to wtedy będziemy używać kondensatorów ceramicznych, ale do takiego przykładu z diodami warto pamiętać, gdzie ten plusik tego kondensatora ma się znajdować. Ja teraz te kondensatory 100 mikrofaradów zamienię sobie na dużo mniejsze 3,3 nanofarada i zobaczymy sobie na oscyloskopie, jak wygląda taki przebieg prostokątny, no ponieważ na diodzie już tego nie będzie widać, ale najpierw obliczymy sobie częstotliwość, tak więc będzie to 0,7 przez ten rezystor R2, tak jak było 10 kilo zostawiamy, natomiast musimy go pomnożyć jeszcze razy 3,3 nanofarada. Dosyć dużo zer, łatwo to wpisać na kalkulatorze, trudniej na papierze. No i w przybliżeniu ta częstotliwość nam tutaj wychodzi około 21 kHz. No, zobaczymy, czy tyle będzie. Zobaczymy, czy te elementy tutaj są dosyć idealne na tyle, aby tą częstotliwość utrzymać. No i oczywiście pamiętajcie, że ten nasz wzór tutaj jest z lekkim przybliżeniem, także zawsze trzeba sobie to po prostu sprawdzić albo dobrać tą rezystancję tych rezystorów za pomocą na przykład potencjometru, tak aby mieć dokładnie taką częstotliwość, jaką chcemy. Zobaczcie, tak wyglądają przebiegi, jakie uzyskaliśmy. Ten przebieg na żółto oczywiście pobrany jest z kolektora tranzystora, który był po lewo, a ten przebieg na niebiesko jest z kolektora tranzystora, który był po prawo. I zobaczcie, że one względem siebie są na przemian. Tak więc możemy tutaj zauważyć jeszcze taki fakt, mianowicie ten przebieg nie jest do końca prostokątny. On tutaj nam tak łagodnie się zakrzywia. Taką tutaj mamy eksponentę. No i wynika to oczywiście z faktu ładowania tego kondensatora, no i tego nie jesteśmy w stanie tutaj uniknąć i zawsze ten przebieg będzie troszeczkę zniekształcony. No i tak samo jest oczywiście na tym drugim przebiegu, na drugim tranzystorze, drugi kondensator tak samo się zachowuje, no bo te kondensatory trzeba w końcu ładować i rozładowywać. No i widzicie, napięcia mamy prawie to nasze 5 V, tak więc wszystko nam tutaj działa tak jak powinno. No i częstotliwość spodziewaliśmy się około 21 kHz, no jest troszkę więcej, no ponieważ oczywiście te elementy nie są idealne i kondensatory mogą mieć trochę inną tą pojemność faktycznie niż mają i tak samo rezystory mają tą swoją tolerancję, także stąd to wynika. Jeżeli chcielibyśmy to doprowadzić do tych 21 kHz, jeżeli nam na tym zależy, oczywiście możemy to zrobić za pomocą potencjometru. Mam nadzieję, że wiecie, jak to już zrobić.
Zobaczcie, teraz na kanale drugim obserwujemy przebieg i jest to przebieg napięcia na bazie tego tranzystora, który przełączamy. Pierwszy przebieg, pamiętacie, jest to przebieg na kolektorze i w momencie, kiedy ten tranzystor przewodzi, na kolektorze jest prawie 0, tak? Zobaczcie, tutaj mamy punkt, gdzie jest 0, prawie 0, czyli ten nasz tranzystor przewodzi i w tym momencie, kiedy ten kondensator przy tym tranzystorze się naładuje do 0,7, włącza się ten przeciwny tranzystor, tam następuje blokada na tym kondensatorze, gdzie to napięcie zmienia się diametralnie z tego zasilania na masę, czyli pojawia nam się to ujemne napięcie. Jeżeli pamiętacie to moje rozumowanie na temat działania tego układu. No i w tym momencie, tak widzicie, tutaj mamy ten skok do prawie minus 4 V. Tak więc tutaj mamy ten skok i w tym momencie nasz kondensator zaczyna się ładować, a tranzystor przestaje przewodzić, czyli znowu mamy 5 V, no bo ponieważ to ten kolektor tutaj ma napięcie zasilania, no bo tranzystor nie przewodzi. No i tutaj w miarę ładowania kondensatora oczywiście znowu jest ten moment, kiedy następuje to 0,7 V i tranzystor zaczyna przewodzić. Także tutaj mamy to ujemne napięcie, które może trochę przysporzyć Wam problemów, no ale jeżeli zrozumiecie, dlaczego tak się dzieje, warto sobie na przykład zrobić jakąś oś, gdzie zaznaczyć przykładowo masę i względem tego punktu odczytywać, czy jest to napięcie dodatnie, czy ujemne i jakoś wokół tej osi się poruszać. Trzeba to po prostu zrozumieć. W naszym układzie możemy dokonać pewnej modyfikacji, mianowicie tam, gdzie są te rezystory, przez które ładują się kondensatory, możemy dołączyć taki oto element, dobrze Wam znany jest oczywiście potencjometr i tym potencjometrem możemy dzielić tą rezystancję pomiędzy te dwa rezystory i kondensatory, czyli możemy sterować czasem ładowania poszczególnych kondensatorów. Czyli to nam daje po prostu dobrze Wam już znane PWM, czyli modulację szerokości impulsu i nie potrzebujemy tutaj żadnego mikrokontrolera, <laughs> czy też po prostu nie potrzebujemy Arduino, nie potrzebujemy jakichś programów. Możemy to zrobić w prosty sposób tutaj potencjometrem i będziemy w ten sposób regulować to, jak te prądy tutaj się rozpływają przy tych konkretnych połówkach i dzięki temu będziemy mieć dłużej stan wysoki lub krócej, czyli tak jak już mówiłem, po prostu proste PWM zrobione na kilku elementach i to w zupełności wystarczy. I tutaj możemy sobie wyprowadzić, ja sobie tutaj wyprowadziłem przewód na tranzystor MOSFET, który tutaj z dużo większego napięcia 24 V będzie sterował żarówką i w ten sposób będę miał możliwość, kręcąc tym potencjometrem, sterować tym PWM-em i z PWM-a sterować żarówką, przy czym dzięki temu, że tym tranzystorem steruję przez PWM, mam bardzo małe straty mocy na tym tranzystorze, on mi się tutaj nie grzeje, nic tutaj nie idzie na marne i taki prosty układ można sobie wykonać do na przykład sterowania jasnością jakiegoś oświetlenia, czy sterowania jasnością jakichś LEDów, jakichś pasków LEDowych. Bardzo modne obecnie i bardzo proste do wykonania właśnie z takim sterownikiem na naszym multiwibratorze. Sprawdźmy zatem, czy nasz układ działa. Tutaj mam malutki potencjometr i steruję właśnie tym tranzystorem MOSFET, który znowu już steruje tą żarówką, którą zasilam z zewnętrznego zasilacza. I teraz kręcąc tym potencjometrem mogę zmieniać jasność żarówki z bardzo małymi stratami, tak jak już wspominałem na tym tranzystorze MOSFET, on nawet tutaj nam się zbytnio nie grzeje. Także bardzo fajny, prosty układ możecie przećwiczyć w domu. A tak wygląda działanie naszej modyfikacji programu na oscyloskopie. Jak widzicie, skutecznie udało nam się sterować tym PWM-em. Kręcąc potencjometrem mogę zmieniać wypełnienie naszego sygnału. Jak widzicie, częstotliwość delikatnie się zmienia, ale to nie ma zbytniego wpływu na działanie układu, jeżeli jakiś sobie podepniemy do tego naszego sygnału. No i tutaj mamy też pewne takie zniekształcenia wynikające z czasów ładowania kondensatorów, ale to nam tutaj akurat nie przeszkadza. Mam nadzieję, że po tym odcinku budowa i zasada działania multiwibratora astabilnego jest Wam już bardzo dobrze znana. Wiecie dokładnie, jak go użyć, gdzie go można wykorzystać i liczę, że też pochwalicie się swoimi pomysłami na wykorzystanie właśnie tego układu.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie kierować zaś na maila. Trzymajcie się, cześć!